Że tak powiem, z buta jedziemy od razu.
Tak, dokładnie.
To, to jedziemy.
Że już?
<clears throat> No oczywiście, już dawno, Paveł.
No to dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paveł, dziś ze mną jest Skie.
Dzień dobry. Dzień dobry.
I moi drodzy, dzisiaj kolejny milion padnie. To zna...
Przedostatni już, nie?
No przedostatni to już jest, to już jest teraz dziewiąty chyba.
Kurde. Dziewiąty milion, no.
Dziewiąty milion. I to jest taka zagadka. W koreańskim nowym wozie nie bój się zasadzki. Górski fotoradar zalicz na wszystkie trzy gwiazdki. No właśnie. E, więc e, koreański nowy wóz to okazuje się, że najprawdopodobniej to jest Kia Stinger.
Prawdopodobnie.
Nowy, no w dwa tysiące osiemnastym, no to tak, no trochę stary, nie?
No. No trochę stary. No ale dla niej to może był nowy akurat jeszcze.
Trochę stary, ale dla nich może to był nowy, jak to robili. E, więc okej. I musimy zaliczyć to na trzy gwiazdki tutaj ten zbocze góry najprawdopodobniej. E, trzy gwiazdki, czyli dwieście dziewięć kilometrów na godzinę. Jedziesz pierwszy, czy ja mam jechać pierwszy?
Yy, śmigaj pierwszy, śmigaj pierwszy, spokojnie. Ja pewnie będę robił, robił trzy powtórki albo coś, to wiesz.
Dobra. Okej, maksymalnie chyba jednak trzeba od drugiej strony pojechać, bo tu tak zakręty normalnie, tyle zakrętów.
O kurde. No tu są zakręty bardzo mocne.
A, dwieście trzydzieści sześć na godzinę.
dwieście trzydzieści sześć na godzinę, no. Easy.
Rozwiązam zagadkę.
Hey, Mateo.
Easy.
Skarb numer dziewięć.
Solution received. Transmitting coordinates.
Fortuna i sława.
If we ever do a car-themed trivia
Okej.
Uuu, gdzieś koło tego,
night or scavenger
Zobacz.
latarni morskiej.
hunt, you have to promise to be on my team.
Gdzieś koło latar... O Boże. Gdzieś koło, totalnie gdzieś koło latarni morskiej.
O kurde, na drugim końcu zupełnie.
E, więc e, zastanawiam się, e, może teleportujmy się tam po prostu.
No raczej tak, bo to za daleko troszeczkę jest.
To jest mega daleko, wiesz?
Ej, a czemu się nie mogę teleportować? O, to tutaj mogę, dobra.
Tylko zastanawiam się, czy my tam przejedziemy jakoś.
Przeskoczymy.
Chyba...
<laughs>
E, no właśnie nie jestem pewien, poczekaj, bo tutaj jest... E, maksymalnie tam do lewej można pojechać, na przykład teleportować się.
Okej, tu jest latarnia morska.
Ale tam jest bardzo głęboka woda. Tam jest bardzo głęboka woda. Więc ja się obawiam, że niestety tam możemy utonąć.
Ehm, może jakiś poduszkowca musimy wziąć albo coś.
Tak.
O, stój, stój! Nie spadaj, ty tempa graco!
Da się przepłynąć tędy? Ej, ja przepływam.
E, da się chyba.
Ej, stary, ja przepływam. No, amfibia normalnie.
No ja właśnie też płynę zaraz, znaczy płynę, w sensie jadę płynąc.
No nie? Normalnie amfibia.
Zobacz, tutaj płytka woda w ogóle jest.
No mega płytka woda. Kto to wiedział normalnie? Takie rzeczy.
Co to jest wody po dach? Dajcie spokój.
To to jest woda po dach. Dokładnie. Czekaj, bo dopływam tutaj.
Dobra, jedziemy po milion.
Okej, gdzie ten milion może być? Poczekaj. Tutaj był jakiś...
Na pewno było widać tam, było widać tą latarnię morską stamtąd, nie? Z tego miejsca.
Tak, tak. Ej, dobra, znalaz- znalazłem.
Musi ją tutaj gdzieś by... <laughs> Kurde.
Tak.
Znalazłem. Tośmy się naszukali w ogóle tego skarbu.
Ja już chciałem, ja już chciałem drona odpalać, żeby, wiesz, poszukać. Mówię, a bo zaraz będziecie krzyczeć tutaj ten. Tu jest, zobacz.
Dawaj, wjeżdżamy.
Ej, nie, roz nie rozwaliłem go.
No bo to jest milion dla mnie. Puf!
To jest milion do zdobycia. Dobra, teraz ten na pełnej. Psz, mamy bańkę.
U mnie to walnąłeś w pustą ścianę, nie?
Another Fortune Island treasure claimed,
Tyle ci powiem.
Aha.
Horizon. Treasure hunters, you have one more chance.
No.
dziewięć na dziesięć,
Okej, zdobyliśmy kolejny milion.
One more chance.
kurde.
Kolejny milion zdobyty, moi drodzy.
At this rate, I would suggest you wait with
No.
E, już niedługo zdobędziemy ostatni, dziesiąty milion w takim razie.
radios on and engines running.
No nie?
Została ostatnia zagadka. Trzeba będzie ją ogarnąć.
Tak jest.
Tylko na początku musimy punkty wbić.
Ostatnia. A właśnie, czekaj, dostaliśmy jakieś auto w ogóle?
E, ja nie dostałem chyba. Czekaj, wejdę sobie na samo...
Nie dostaliśmy żadnego auta, nic, kompletnie.
Na samochody wejdę sobie.
To dzisiaj będziemy tą Kiją Stinger, normalnie tak fajnie w śniegu wygląda. Więc proponuję.
Zanurzona, zanurzona pokoła.
Tak, dokładnie, więc proponuję, zróbmy jakieś wyścigi. Musimy nabyć punkty. Potrzebuję dwadzieścia jeden tysięcy punktów.
E, I mi brakuje dwadzieścia tysięcy, więc delikatnie mniej nawet od ciebie.
O, coś takiego.
Zobacz. Wyprzedziłem go. <laughs> Nareszcie.
W końcu, w końcu normalnie, w końcu normalnie coś inaczej, nie?
Nareszcie, kurde. Ja w ogóle wyścigi bez ciebie wygrywam, chciałem powiedzieć, a z tobą przegrywam zawsze.
Dobra. Dobra, mój konwój. E, wiesz co, weźmy tą Kiję Stinger.
Dobrze, bo to ładne auto.
Tak, dokładnie. W ogóle jaki ty masz moc tam zrobioną? S dwa?
Yy, ja mam S dwa dziewięć trzy cztery.
dziewięć trzy cztery, okej.
No.
Zaraz sprawdzę, ile ja mam, bo w sumie nawet nie wiem.
Chyba tą samą miałeś moc, tak mi się wydaje.
Nie wiem, ciężko powiedzieć.
Pewnie X-a sobie zrobił, znając życie.
No nie, na pewno nie zrobiłem X-a.
Już ja go znam.
Na pewno nie ma X-a.
Na pewno.
No.
<laughs> I się okaże, a faktycznie dziewięć dziewięć dziewięć.
Ja... <laughs> Nie. dziewięć trzy cztery mówisz? Dobrze, zaraz sprawdzimy, zaraz porównamy, zaraz porównamy sobie, kto ma więcej koni pod maską.
Tak. Wie, kto ma większego?
Kto ma więcej kucyków.
Kto ma większego moca?
Tak.
Ile masz?
Dobra.
Zobaczmy. Pokaż się.
Ja mam dziewięć trzy siedem, o!
No.
Dobra.
Niech ci będzie.
Ty masz mocniejszy.
Jak mocniejszy? Ty masz mocniejszy przecież o trzy, o trzy konie.
No i co z tego? No ale ty masz mocniejszy.
Jak liczysz? Jak liczysz? Ja mocniejszy. Dobrze.
No.
Dawaj, jedziemy to.
Dobra, dawno nie jeździłem w Fordzie.
Tylko Paweł, zatrzymaj się, co już ogólnie. Nie rób tego, Paweł.
Co?
Paweł, nie rób.
Co?
Paweł, Paweł, stój.
Zatrzymaj się. Ja ci dam, zatrzymaj się już, ty.
Stój, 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 stój.
Ej Boże, poślizg padłam. Te auto ma problemy z, normalnie z jeżdżeniem.
Co ty? Chyba twoje.
Dobra.
Normalnie ktoś wziął zły tu tuning.
Co mówisz?
Nic. No właśnie, chciałem powiedzieć, że oszukujesz znowu.
<laughs> Jezus Maria, znowu zakręt. Ej, auto mi nie skręca.
Nara. Oj, nie, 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 Paweł!
Wypchaj się! Minąłeś punkt?
Nie, chyba nie, nie traf, trafiłem na szczęście go, trafiłem go. Uh, fuks.
O, najgorzej. Skie trafił w punkt, nie?
Nie, mur, kurde, trafiłem w mur.
<laughs> Ja tak właśnie patrzę, wyprzedzasz mnie od lewej, ale przyjadę maksymalnie do lewej, to czemu mnie wyprzedzasz od lewej, nie?
Mówię, kurde. Myślałem, że się zmieszczę, ale jednak mam za dużą dupę.
Tak, myślałeś, że przejedziesz przez ten mur po prostu, nie?
Mam za grubą dupę, co poradzę.
<laughs> No co? Schudnąć!
Trzeba schudnąć, kurde, w nowym, w nowym roku, tak.
Po świętach. No masz cały rok na to, żeby schudnąć.
Nie, najpierw masa, później masa, pamiętaj.
Ja tak masa później...
Tutaj nie ma czasu na chudnięcie.
A, nie ma czasu na chudnięcie, mówisz? Okej, dobra, muszę się skupić, bo normalnie walę po tych barierkach.
Paweł, zatrzymaj się, co na chwilę.
Jakiś wariat normalnie ze mnie jest.
Stary, zgubiłeś zderzak, zatrzymaj się, podniosę ci go. Podwiozę ci go, wiesz?
Jaki zderzak?
No zgubiłeś chyba, nie?
No chyba ty.
Chyba ty, powinien zgubić w ogóle.
Ja spoiler, wszystko normalnie mam elegancko. Ej, totalnie auto nie hamuje, nie? Jest mega ślisko.
E, no, nie hamuję, nie hamuję.
Jest mega ślisko. No a to jest Wyspa Skarbów.
To jest prawda. Ale spoko. Ja tam jestem zadowolony, bańkę zaliczyliśmy kolejną, także jest dobrze.
Te, można tak grać, nie?
Za chwilę kupię sobie zamek pewnie też. Bo brakuje mi raptem niecały milion do zamku.
Raptem?
No.
O, no to super, no to już w najbliższym odcinku, w najbliższym odcinku już będziesz miał kolejny milion.
Mam, mam dziewięć z groszem. No. Pewnie. Będzie, będzie zamek. Będę lordem, lordem skie.
No. Ha. Dobra. Zobaczmy, jak to tam wygląda.
Kurde, najgorzej. A i tam zawsze jakiś głupi błąd popełnię, w ogóle taka...
Widzisz, a miałeś mocniejsze auto i tak przegrałeś, no.
Mam słabsze auto, stary, od ciebie.
No przecież wszyscy widzą, że masz dziewięć trzy cztery, ja mam dziewięć trzy siedem. No.
Ja myślę, że Paweł w nowym roku zatracił ten, zdolności liczenia.
Nie, słuchajcie, po prostu... <laughs> Moja matematyka zawsze jest na moją stronę, pamiętajcie.
Tak, tak, oczywiście.
Tak, zawsze jest właśnie w ten sposób, że zawsze matematyka jest po mojej stronie. Tak samo fizyka też.
Nieważne jaki wynik, musi po Pawła stronie być.
Tak, dokładnie.
To jest nieistotne.
To jest nieistotne, jaki jest wynik, taki naprawdę nieważne.
<laughs> Spoko. <coughs>
Dobra. Czekajcie, gdzie to mamy kolejny... O, tu jest obok dosłownie kolejny, słuchaj, wyścig.
To czekaj, bo mnie właśnie ładuję jeszcze. W sensie dołączam.
Kto cię ładuje, mówisz?
Właśnie chciałem powiedzieć, że dołączam. Źle użyłem słowa.
A, dobra. Dobra, dobra. Zrozumiałem, że ktoś cię ładuje. Nie mówię, o, najgorzej.
<laughs> Mówisz, tak się bawisz. Dobra, jestem.
Tak się bawisz, no właśnie. Dobra, kolejny wyścig, proszę bardzo. P V P. Mój konwój, proszę bardzo. Kia Stinger.
Mój koń, konwój?
Dobra, śmigamy. Muszę rozgrzać opony, słuchajcie.
Co w ogóle wziąłeś teraz? Jakiś przełaj? Czy to, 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 to?
Kia Stinger? Nie, normalnie.
Ale ten, jaki... Uliczny w sensie normalny.
E, asfaltówka, asfaltówka.
Uuu.
Nie no, Kia Stinger na, na przełaj, no proszę cię.
A czemu nie? Dawaj, offroada robimy.
Dobra, okej. Przyjmuję wyzwanie. Słuchajcie, za chwilę po tym wyścigu robimy przełajowy.
Robimy offroada, no zobaczymy co wyjdzie.
Tak jest, Kia Stinger. W offroadzie.
Damy radę.
W końcu to jest, w końcu to jest Kia Stinger, nie?
Co, ja nie pojadę? No właśnie. Ładne auto ogólnie.
Nie, podoba mi się, no, mega fajne.
No.
Szczególnie w tym...
Akurat te lotki u mnie wyglądają słabo przy tych przy błotnikach, no ale dobra, przeżyję.
Zawsze możesz je oderwać, jak będziesz skręcał, wiesz?
Właśnie no, walnę w mur i się same, same się z zredukują się same.
Walniesz mur stary i tyle. Zredukują się, jasne, że tak.
<laughs>
Dobra, słuchajcie, ogólnie rzecz biorąc, jeszcze jedna rzecz. Mój kolor bardzo mi się podoba.
To wziąłeś ten sam wyścig?
Nie.
Na pewno!
Na pewno.
A nie, jakiś inny trochę jest, dobra.
On jest obok, wiesz? On jest z boku.
Właśnie. On jest z bokiem, dobrze.
On jest z boczku, on jest po prostu z boczku, taki wyścig fajny.
Z boczku w sensie...
Kurde, zaś i... Ja nie ogarniam, jak on jeździ, naprawdę.
Dobra, łapie przyczepność, pięknie, dobrze, dobrze, jedzie, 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 właśnie.
Weź ty się zatrzymaj, korku.
I pięknie telemarkiem wylądował. Tak jest.
Telemarkiem, jak, jak żyła!
Jaka żyła?
Jak Piotr Żyła.
A, Piotr Żyła, tak, dokładnie.
Tak zwany Piotr Zyla.
Jak Piotr Żyła. <laughs> Jak on się śmieje, bo nie pamiętam.
Kurde. <laughs> On tak się podobnie właśnie śmieje się. On to właśnie podobny śmiech miał.
On, on się tak jakoś fajnie śmieje, nie? On ma taki bardzo specyficzny śmiech. Także ja bym ci chciał go puścić w tym momencie. Wyobraź sobie, że on się śmieje po prostu teraz.
Ze mnie. Albo do mnie.
Tak, i, i to cię niech zmotywuje w takim razie do tego, żebyś jechał szybciej.
<laughs> Chyba zde... Chyba zdemotywuje, stary.
<laughs> Zmotywuje? To zacznie śmiać razem z nim chyba. Znaczy nie, z niego.
Kurde, próbuję w ciebie trafić, ale nie mogę za bardzo.
To nie możesz trafić?
W ciebie. Próbuję cię...
Dobra.
Bałwana rozwaliłem! Pff. Się dzieci będą teraz martwiły.
To za...
Znaczy ten smuciły.
Łobuzie. Nie wolno tak robić.
Dawaj, dawaj, dawaj. Czemu ty masz szybszy start? Nie ogarniam tego totalnie.
No bo taki autotuning mam zrobiony.
No trzy konie więcej, to przecież te, te, ta ilość pewnie zdechła w tym, w tym wyścigu, w tym wyścigu już.
Trzy kucyki, a nie konie, gościu. To są kucyki.
Kurde, normalnie. Oj, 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 oj.
Dobra, jest!
Nie, kurde.
Złapałem przyczepność, jedziemy.
Nie, teraz mi właśnie odjechał. Ej, dupa, tej kamieni kupa.
Dobra.
Jeszcze w mur trafiłem, kurde.
Jazda, je... Co?
Popełnij błąd, co Paveł jakiś, wywal się, nie wiem, wyrzuć się.
Nie, walnę w barierkę! O! Ale walnąłem w tą barierkę.
Nie, zatrzymaj się! Paveł, stój! Stój!
Jeszcze zacząłem hamować pod koniec, widziałeś?
No właśnie zauważyłem, że włączyłeś światła w ogóle.
Dokładnie.
Mówi, hamuje, czeka na mnie, miałem nadzieję.
Hamuję, tak. Chciałem, wiesz, ten, odszkodowanie.
Zobacz, dwie setne sekundy różnicy.
No. Taka sytuacja. Dobra, to co mówisz?
Czyli albo Paveł z tobą pojechał, albo ja pojechałem tak dobrze.
Teraz jedziemy na przełajowy. Jak dobrze wiecie, Skie zawsze świetnie sobie radzi w przełajowych.
Dobra, robimy przełaj. Oczywiście, że tak. <laughs> Ja ci pokażę, jak się jeździ na przełajach.
Kijem Stinger.
Kiją Stinger, dokładnie tak.
To jest. Znajdziemy jakąś dziurę. I wjedziemy tam.
Co?
<laughs> No tak, no bo słuchaj, no w tych, tych takich przełajowych tak to wygląda właśnie. W większości to są...
Stary, daj ten przełaj, co się w górę jedzie. Tam był największy hardcore.
Co? Nie, poczekaj, ja zobaczę takie, których jeszcze nie robiliśmy.
Co się pod górę podjeżdżało. Okej.
O nie, wiesz co, nie ro... wszystkie robiliśmy przełajowe.
Aha.
Zostały tylko crossowe.
No niech będzie cross, dawaj crossa.
Zaproponuję... To zróbmy te crossowe.
Dobra.
E, te takie tam gdzieś na szczytach, nie?
<clears throat> No.
Tak. Proszę bardzo.
To jest dobry, dobry wybór na pewno.
Będzie świetny wybór. Chłopie, normalnie piękne góry.
Karpy i tak dalej.
K- co?
Będziemy spadać co, będziemy spadać co chwilę gdzieś na dół.
Kra- krapaty?
Nie, nie, Bieszczady.
Bieszczady.
Dobra, poszło zaproszenie.
Nie dostałem.
Spokojnie.
Czekam. Nadal czekam. Nadal czekam.
Przygotowanie zawodów. Nie udało się uruchomić zawodów.
Nadal czekam.
Aha!
Okej.
Ciekawe. Dobra, spokojnie. Nic się nie dzieje.
Czyżbyś znowu dostał bana?
Nie. Żaden ban. Udział w zawodach. P V P. Mój konwój. Pyk. Pyk. Dobra, a teraz?
<clears throat> Czekam.
No.
Czekam. Czekam.
Ej, może tym autem nie można po prostu tutaj robić wyścigów?
O, mam.
O.
Dołącz do konwoju.
Dobrze.
<clears throat> Czyli można jednak.
Jednak można.
No i spoko.
Elegancko, elegancko, naprawdę.
Dawaj, próbujemy to przejechać.
Ciekawe, naprawdę. Takim autkiem jechać w mieście, chłopie.
You have arrived at your destination.
Ale by to było. Ej, to będzie straszna lipa.
Czemu?
Nie, zobaczysz. Nie, taki, taka, to jest taka przepaść po prostu.
Już się, bo- już się boję tego wyścigu.
To jest taka przepaść, taka wąska dróżka.
Otóż wiem, gdzie spadnę akurat.
E, I kwestia jest, znaczy, tak mi się wydaje, że jeżeli, tą, jeżeli w tą stronę jedziemy, e, to wtedy tak, ale zobaczymy.
Północny szlak rajdowy.
Mhm.
Akurat mamy rajdówki dwie typowe, nie?
No, tylko nie do końca. <laughs> Tam bardziej przydałaby się taka, wiesz, taka e, rajdówka jakaś taka... Taka W R C bardziej, nie?
Tu się przydałby helikopter, tak na przełaj polecieć po prostu.
Okej, już widzę. Ło, chłop, jaka to jest taki długi wyścig jakiś.
Ojejku.
Dobra. Dobra.
Okej, próbujemy.
Teraz start. Ej, poczekaj, bo ci portfel wypadł.
Nieprawda.
Tak, tak. Ej, chodź, zaczniemy jeszcze raz.
Nie, goń się.
<laughs> Idź tam na start.
Nie, bo mnie oszukasz znowu.
Nie oszukam cię.
Oszukasz mnie, jestem przekonany o tym.
Wcale nie pojadę do przodu.
Gdzie się ciśniesz?
Boże, no. No ryję się jak świnia, no co ci poradzę.
O Jezu, wyjdź z, wyjdź z tego poślizgu, wyjdź z poślizgu. Wyjdź z poślizgu, dziękuję. Nie, Paweł, nie! Paweł, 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 nie.
Nie pchaj mnie, świnio jedna, ty.
Paweł, stój! Zatrzymaj się.
O, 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 o.
O nie.
O, dupcia!
Dupcia, co dupcia?
Jak ty, jak ty normalnie tak...
Nie, Paweł, nie do bandy! Nie do bandy, ty świnio! Poszedł on.
No gdzie, gdzie no mi walisz po zderzaku, typie?
Ej, pominąłem punkt kontrolny, przetrafiłem go, kurde! Jaki ząg!
Ha! Jest, jest, jest! Nie, czekaj, jak, jak, jak to był ten z Tuskiem?
Nie.
Jest, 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 nie? Czy coś tam, jak to było?
Tak, tak, tak. <clears throat> Teraz zatrzymaj się na cztery sekundy.
<laughs> Tak, tak, tak. Co?
No musisz stanąć teraz, sorry, ale musisz, no nie...
No, zaraz stanę, chłopie, ty, tyś mnie prawie wyprzedzał już.
No właśnie o to chodzi, że miałem z tobą szansę.
No właśnie, dlatego ja tu cisnę do przodu, bo ty normalnie tam mnie yy, wyprzedzasz.
Kto tu w ogóle... Kto wymyślił w ogóle te punkty kontrolne, ja się pytam.
No pomijasz punkty, no to tak masz.
Powinno być przejazd tylko od A do B i, i koniec tematu, tak? A to jeszcze jakieś punkty kontrolne w ogóle po drodze.
No i później każdy wyjechał na ten, o kurczę.
Na przełaj.
No.
O kurde, jaki zjazd.
Dobra. No właśnie taki skok.
O nie, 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 nie.
A.
Dobra. Dałem radę, dałem radę. W drugą stronę kręć się.
Jezus Maria, masakra, jak to się ślizga.
Ta, muszę cofnąć. Ja tam takie, takie zabawy.
To? Znowu minąłeś punkt?
Nie, na szczęście trafiłem go, ale postawiłem jej bokiem, musiałem cofać.
Aha.
A teraz weź tym autem wycofaj w ogóle.
No nie, jak to wstecznego nie ma.
No. To tylko do przodu biegi są ogólnie.
O Boże, no. No właśnie, tylko do przodu można wbijać, nie? Cały czas. Dobra.
Jak to auto się ślizga na tym, ja cię kręcę.
No mega się ślizga właśnie. Kurczę, normalnie jechać się nie da.
Dawaj, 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 powolutku jedź, powolutku jedź. Tylko pamiętaj, zwolnij przy mecie, bo ja muszę dojechać do mety.
Ja próbuję... Staram się po tych, staram się po tych bandach nie wjeżdżać, no ale kurczę, nie da się, nie?
Ale nie da się, praktycznie, przecież to lata po drodze w ogóle całe.
Meta! Hamuję!
Hamuję.
Ale wjechałem i tak w metę. To auto nie hamuje, <laughs> stary.
Dobra, mam piętnaście sekund, może dojadę jeszcze.
Widzisz? Dobrze, piętnaście sekund. Musisz dojechać. Masz osiem procent do przejechania, siedem procent do przejechania, sześć procent do przejechania, pięć procent. Proszę bardzo.
cztery, trzy, dwa, jeden. O Jezu, jeszcze się odbiłem od bandy, ale trafiłem.
O, dojechałeś, dobrze.
Dało się, dało się.
Masz dwie setne sekundy różnicy.
Chyba dwadzieścia dwie set-, dwadzieścia dwie sekundy.
<laughs> No nie?
<laughs> Spoko. Ale poważnie, gdybym nie trafił tego, tego, te, ten punkt gdybym trafił, to miałbym szansę.
Dobra. Tak? O.
No, bo tam się, tam ci już brałem ogólnie, wiesz? Tam już nie miałeś szans ze mną.
No widziałem, że mnie brałeś właśnie. Dostałem Infiniti Q sześćdziesiąt Concept.
Uuu, pięknie. Ja chyba nie dostałem nic, bo przegrałem wyścig przez ciebie. Bo mnie wypchnąłeś za punkt kontrolny.
No cóż. Nieprawda, to ty mnie prawie pchnąłeś za punkt kontrolny.
Nieprawda. Widzowie, napiszcie w ogóle, tak, Paweł, wypchnąłeś skie za punkt.
No. E, nie, skie, nie wypchnąłem e, skie za punkt.
<laughs>
Słuchajcie, dobra, czekajcie. Kolejny wyścig. E, zróbmy jeszcze jeden wyścig może tutaj.
Dobra.
Tu jest taki wspinaczka na szczyt wzgórza.
O Jezu, bo znam ten wyścig chyba.
E, ale jeszcze go, jeszcze go nie robiliśmy.
A może ty nie robiłeś? Haha, nie spodziewałeś się, nie?
A no dlatego tak dobrze jeździsz, wszystkie wyścigi już zrobiłeś normalnie. O tu łobuzie.
Ja gram podczas po czterdzieści godzin dziennie, wiesz?
<laughs> czterdzieści godzin dziennie grasz?
No.
O, dobra, poszło zaproszenie.
Tutaj nie ma zmiłuj.
Okej. Także chwytaj łap i lecimy z tematem.
Dobra, mam Stingera.
Dokładnie, żeby taki śnieg był w Polsce, nie?
Stingerem jadę.
Kurczę.
Wiesz co, no u mnie delikatnie pruszył się przed sekundą, ale chyba już skończył.
<laughs> No właśnie, o to chodzi.
<laughs> Chyba już skończył. Te święta ogólnie i te...
U mnie, u mnie też przez, przez chwilę pruszył, ale później skończył, nie?
Ta zima jest słaba w tym roku, naprawdę.
Okej, ogólnie tu będzie mały problem, bo można wyskoczyć za barierkę, więc...
Jej, jak fajnie.
Powiem ci szczerze, uważaj.
Chyba że cię wypchnę na, za, za barierkę.
Jedź wolniej. Pamiętaj, jedź wolniej, jedź powoli.
To ja może wyjdę i będę szedł obok auta.
Powoli. Jak ślimak. Albo jak żółw.
Jak slimak.
Dokładnie. Okej.
Dobra, próbujemy. Zobaczymy, co wyjdzie.
Trzymajcie kciuki.
Tak, za mnie, ewidentnie.
Za różową siłę. Ja mam różowe auto, więc to pewnie o mnie chodzi. Tak, to o mnie chodzi. Dobrze, różowa siła to ja.
Nieprawda.
Dokładnie.
Dobra, próbujemy.
Dobra, próbuj. Ja to zrobię po prostu.
To tam na górę się jedzie? O kurde.
No, tam wcześniej był zjazd, teraz ten.
Wcześniej zjazd, teraz podjazd.
Ej, no patrz, no wyprzedzasz mnie na takim trasie. Ty masz chyba inne opony w ogóle zamontowane.
Ja mam w ogóle opony zamontowane, stary.
A, to wiele tłumaczy.
Taka różnica.
Ej, i po co te barierki zrobili, ja się pytam. Jak już bez wypadł.
Jak to w ogóle nie ham... Tak, żeby kurde... Ej, to auto w ogóle nie hamuje. Totalnie nie hamuje na tym śniegu, nie?
No wiem właśnie. Znaczy to jest nawet nie śnieg, tylko lód chyba nawet. To jest...
Znaczy chyba lód, no właśnie, nie? Nie, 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 wracaj na trasę, na trasę wracaj, na trasę wracaj, na trasę wracaj.
Dobra.
Dziękuję.
Jezus Maria, widziałeś to, jak powoli musiałem to zrobić?
Kurde.
siedemdziesiąt, pięćdziesiąt na godzinę chyba jechałem.
No, tak mniej więcej trzeba to kurde robić, bo inaczej nie przejedziesz w ogóle tego.
Ja łapię przyczepność cały czas. No gdzie mi w barierkę wpierdzie...
<laughs>
Jaki oszust normalnie.
Nieprawda.
To nieprawda.
Nic mi nie udowodnisz.
Chodź tu.
O Jezu, jak mnie tutaj bokiem już stawiał, tutaj rzuca mnie na boki. Nie, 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 Paveł, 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 nie, Paveł, Paveł, nie rób tego.
Do barierki cię wezmę. Tak?
Paveł, nie rób tego.
Tak? No gdzie mnie w barierkę teraz?
Nara, nara. Gdzie mnie tu z syreną ciśniesz?
Stać policja! Boże, gdzie ty mnie ściskasz, no?
Tam stań, tam stań.
Nie dotykaj mnie w ten sposób, powiedziałam!
<laughs> Nie, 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 nie bokiem, nie bokiem.
O rany.
Kurde, fuks.
To jest wyścig czy sumo?
To jest sumo.
Sumo wyścig!
O jest, tu jest, tu jest skok duży.
Dobrze.
I hamowanie szybkie.
Tak jest.
Gdzie, jak jeździsz? Się odbił w ogóle od barierki.
O, jeszcze mi da, dał napędu. <laughs> Gdzie się ryjesz?
Oj, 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 oj. Zatrzymaj się na chwilkę, co?
Nie.
Wyłącz te syreny.
O Boże!
<laughs>
Nie, nie muszę, minąłem punkt!
Tak, tak, mini punkt! Mini punkt!
Minąłem punkt! Nie mogę!
Tak! Jest! Tak, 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 to nie lepiej.
A! O, i tak ci złapię. Jeszcze jedno okrążenie zostało przecież.
Ja wiem, że mnie dogonisz i tak, ale wiesz, teraz mam...
Na bank. Poczekaj, poczekaj, coś ci pokażę.
Nie, nie będę czekał.
Pokażę ci, jak wyprzedzam.
Dobra.
<laughs>
Dawaj, jedziemy.
O, kurczę, jeszcze pod górkę to ciężko, w ogóle nie mogę, ten miksują, miksują normalnie koła.
No, kurde, ciężko to się rozpędzić w ogóle, totalnie.
No nie?
Jaką masz stratę w ogóle do mnie teraz?
dziewięć sekund.
dziewięć... Okej, dobra, czyli szansa jest jednak, czaty.
No, możesz wygrać to.
Sz- nasze komentarze.
Możesz to wygrać. A widzieliście, oszukiwał, do, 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 do bandy mnie dobijał.
Nieprawda!
Dobijał mnie do bandy, ewidentnie.
Nieprawda, nieprawda.
E, powinien być e, dyskwalifikowany normalnie.
Albo ten, karne, karne sekundy będę dostać, nie? Teraz powinien być.
Karny jeżyk będziesz miał.
Karny jeżyk.
Tak. Będziesz musiał usiąść na jeżu.
Ui. Co?
Tak jest, no to się nazywa karny jeżyk właśnie. Że siadasz na jeżyku.
Na, na mięsnym jeżu? Co?
O nie.
<laughs>
<laughs> Jakie zło. Dobrze.
Na mapie cię jeszcze nie widzę, więc jesteś, jesteś kawałek daleko jeszcze na razie. O nie, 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 punkt, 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 dobra, trafiłem go na szczęście.
Ach, znaczy ja ci tam... To wróci jego mini.
<laughs> Nie, już teraz nie. O nie, widzę cię, o nie, o nie, o nie, Paveł stój, nie jedź Paveł.
No nie, no bo teraz to są takie, to jest ten element, gdzie jest dużo musiałem przyhamować. Ja teraz też muszę dużo muszę przyhamować.
O nie, jedź, skie, jedź.
Bo to jest taki ostry zakręt. No nie, niemożliwe.
Jedź, kochanie, jedź, jedź.
Zatrzymaj się przed metą, tak nie może się to skończyć. Nie mogę tego przegrać.
Jedź, jedź, kochanie, jedź.
Ten odcinek nie może się skończyć moją przegraną.
Tak, tak, tak.
Co prawda w poprzednie wyścigi dwa, trzy wygrałem, ale...
Chyba dziewiętnaście poprzednich, stary, chyba chciałeś, <laughs> chciałeś powiedzieć.
No dobra, ale nie w tym odcinku chodzi. Chodzi o ten odcinek tylko.
Dobrze, niech ci będzie.
No, że w tym odcinku... No nie, stop!
Nie, do mety!
Stop!
Tak, tak, tak!
Stop!
Dziękuję bardzo.
Nie!
Jej, w końcu wygrana.
O, co za łobuz. Normalnie.
O kurde.
Ty prosiaczku, ty. O! I tym symbolicznym akcentem kończymy ten odcinek.
A to niewielka różnica. <clears throat> Dzięki za uwagę, trzymajcie się na razie i cześć!
Ale milion mamy. I trzy wygrałem do jednego. No, ale okej.
Nieprawda.
Tak, wygrałem trzy wyścigi, ty jeden.
Liczy się jak się kończy, a nie jak zaczyna.
Co?
<laughs> Na razie się ma.
<laughs> Trzymajcie się, chaos.